Jak odczuwają Państwo kryzys na rynku? Jeżeli odczuwają Państwo, to w jaki sposób?
Kryzys na rynku rolnym dotyka wszystkich gałęzi produkcyjnych w polskiej gospodarce obsługującej rolnictwo. Myślę, że my też go odczuwamy, aczkolwiek udało nam się zbudować bardzo sprawny zespół handlowy i przeciwdziałamy temu z naszą skuteczną pracą.
Co jest szlagierem, takim hitem Waszej oferty, którą tutaj przedstawiacie na Agro Show?
Szanowni Państwo, naszym hitem to są trzy grupy produktów, bo mamy wapna węglanowe, wapna węglanowe z magnezem i wapna kredowe. I odpowiadając bezpośrednio na Pani pytanie o hit, to takim hitem jest żywa kreda, która oprócz kredy pojeziornej zawiera kwasy humusowe i węgiel organiczny, co skutecznie powoduje korzystny wpływ na strukturę gleby.
A jakie macie plany, jakie produkty byście chcieli rozwijać, w jakim kierunku się rozwijać?
Pracujemy cały czas nad nowymi produktami i następną gamą produktów, które w niedługim czasie zostaną wprowadzone do naszej oferty, będą to wapna z siarką, a oprócz tego Instytut pracuje nad modyfikacją wspomnianej kredy, żywej kredy H+ z humusami. Będzie jeszcze ona doposażona o mikroorganizmy, w tym bakterie azotowe, bakterie wpływające na lepszą przyswajalność fosforu i myślę, że ten hit stanie się faktem na początku następnego roku.
Co jest szlagierem, hitem waszej oferty na Agro Show?
Polskie Wydawnictwo Rolnicze to przede wszystkim kilka tytułów bardzo ważnych, branżowych, rolniczych. Doradzamy rolnikom na bieżąco. To Top Agrar, to Tygodnik Poradnik Rolniczy, to Profi, ale to także Elita i nasze portale. Więc naszym mocnym atutem jest przede wszystkim wiedza. Wiedza i fachowe doradztwo. Ale także mamy akcje dla naszych prenumeratorów i tych, którzy chcą się z nami poznać. Mówimy o tym, jak być bezpiecznym w żniwa, różnego rodzaju konkursy, gdzie nagrodami są maszyny, sprzęt rolniczy. Także jesteśmy tutaj dla Państwa po to, żeby pomagać Wam pracować na roli.
Dobrze, a jakie macie plany, jakie produkty chcecie rozwijać?
My nie jesteśmy tylko i wyłącznie czasopismami rolniczymi, jesteśmy także platformą multimedialną. Działamy bardzo mocno online, czyli dostarczamy także naszym coraz młodszym czytelnikom ofertę także internetową, online'ową. Multimedia to także wideo i różnego rodzaju formaty wideo, formaty filmowe, gdzie także doradzamy, podpowiadamy, co się dzieje na rynku, jak reagować na to, co się dzieje w branży, ale także eventy i spotkania, seminaria i konferencje.
Odczuwacie Państwo kryzys na rynku? Jeśli tak, to w jaki sposób?
No myślę, że cierpimy razem z naszymi czytelnikami, tak, bo obecnie w zasadzie tylko buraki cukrowe są uprawą, która gwarantuje jako taką opłacalność.
W cenie złomu, bo tak naprawdę ten ciągnik, który spłonął tam w stodole, w której stał, który spłonął kompletnie doszczętnie. Powiedz mi, co tam w ogóle się dało uratować?
Zboża staniały około 40% rok do roku,
Co takiego dało się bez rozbierania na drobne części, bez regeneracji wykorzystać?
mleko staniało około 30% i te ceny, które teraz rolnicy uzyskują za swoje produkty, no nie gwarantują opłacalności.
Akurat co było do odratowania, to zostały tylne felgi i można powiedzieć sam korpus.
One może pozwalają jakoś tam przetrwać ten kryzys, ale nie gwarantują absolutnie opłacalności oraz nie
Reszty nie było kompletnie niczego.
Czyli reszta, że tak powiem, spłonęła, stopiła się w ogniu, no i trzeba było dokładać.
dają możliwości jakiejś inwestycji i rozwoju. Przez chwilę jeszcze wieprzowina jako tako płaciła, ale teraz już nawet wieprzowina nie płaci, chociaż świń mamy o połowę mniej niż 20 lat temu.
No więc tak, zaczęło się od małych, ale potem te koszty zaczęły rosnąć, no bo przez ile? Przez 2 lata w ogóle doprowadzałeś go do stanu, żeby można było go
A jak sobie radzicie Państwo z tym kryzysem?
Jeśli chodzi o obecny kryzys w rolnictwie, bo to można powiedzieć, że to już jest kryzys w całym rolnictwie, to nie w kilku branżach, bo poprzednio mieliśmy na przykład kryzysy tylko na rynku mleka, a teraz to jest kryzys ogólny. No próbujemy zaradzić temu kryzysowi z naszego punktu widzenia poprzez bycie jak najbliżej naszych czytelników, poprzez organizowanie dla nich różnych dodatkowych atrakcji, konkursów na łamach gazety, na naszej stronie internetowej. Także staramy się ich jak najbardziej do nas przywiązać i jednocześnie przekonać ich, że ich problemy to są nasze problemy, że zawsze stoimy po stronie rolnika. To jest hasło tygodnika Poradnika Rolniczego. Zawsze po stronie rolnika.
Czy odczuwają Państwo kryzys na rynku? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Jeżeli chodzi o obecną sytuację na rynku, to tak jak najbardziej odczuwamy delikatne spowolnienie. Co prawda jesteśmy nową marką na rynku i dopiero wprowadzamy ciągniki LS Traktor. Po dłuższym czasie będziemy mogli powiedzieć, będziemy mieć lepsze rozeznanie na przestrzeni lat.
Co jest takim waszym hitem, takim szlagierem? Czym chcecie się tutaj pochwalić?
Naszym hitem w tym roku jest poszerzenie naszego asortymentu o nowy model ciągnika, którego wcześniej nie mieliśmy. Jest to model XU6168, który posiada 68 koni. Jest w bardzo korzystnych warunkach cenowych.
To jakie macie plany? W czym chcecie się rozwijać?
Naszymi planami jest najbardziej rozprzestrzenić markę LS Traktor Polska na rynku polskim, ze względu na to, że jest to marka z dużym potencjałem, która do tej pory jeszcze nie miała szansy zaistnieć na rynku europejskim. Mam nadzieję, że nam się to uda, ponieważ z roku na rok odnotowujemy większą sprzedaż.
Expom w swojej szerokiej gamie uprawowej stawia na z jednej strony najlepszą lekką i ciężką linię talerzową Rex, od nadających się do płytkiej i ultrapłytkiej uprawy ścierniska, do tych zapewniających maksymalny prześwit. Klient jest w stanie sprostać wszelkim wymaganiom, stawiając na te talerzówki. Z drugiej strony uprawa ultrapłytka, czyli brony mulczowe. Przedstawiona wersja na AgroShow to Fox XL 720 w wersji z talerzami falistymi, podcinanie resztek, rozgrabianie samosiewów i resztek pożniwnych. Wszystko to, co stawia expom.
Jeżeli chodzi o kryzys w naszej branży, tak, jest odczuwalny, natomiast wcześniej wdrożone działania, które zaplanowaliśmy jeszcze w poprzednim roku, sprawdzają się i powodują, iż ten kryzys dla naszej konkretnie firmy, to znaczy firmy Kabat zlokalizowanej w Budzyniu w województwie wielkopolskim, zatrudniającej około 1000 osób, jest mniej odczuwalny niż dla pozostałych producentów opon.
A co jest takim szlagierem, hitem waszej oferty tutaj na Agro Show?
Jeżeli chodzi o hit czy nowość, którą wprowadziliśmy w ostatnim czasie, są to dwa rozmiary opon SGP04 15,5 na 38, które są de facto za mną tutaj wystawione, 18,4 na 38. Są to produkty, które wzbogacają naszą ofertę i wchodzą w coraz wyższe cale jak gdyby do pojazdów.
A jakie macie plany, jakie produkty chcecie rozwijać?
Plany mamy i te plany są realizowane pomimo tego, pomimo tego, że gospodarka jak gdyby odczuwa zmiany, negatywne zmiany, idziemy zgodnie z planami, zgodnie inwestujemy w nową linię produkcyjną, na której będą powstawać opony flotacyjne. Są to opony większe gabarytowo i będą również rozbudowywać naszą ofertę. Do tego planujemy do końca roku uruchomić oponę do koparko-ładowarki 10,00 na 20 i ona również będzie nowością, będzie powodowała, że nasza paleta rozmiarowa będzie bardziej bogata.
Zetor produkuje cały czas bardzo proste ciągniki, bez jakiejś zaawansowanej elektroniki. I tutaj największym naszym hitem to jak zawsze na targach jest ciągnik Zetor Major, oczywiście też seria Proxim, które też posiadamy. Tak, odczuwamy kryzys na rynku w branży agro. Staramy się promować na każdych targach, mniejszych, większych, między innymi tutaj właśnie na Agro Show w Bednarach. No, staramy się też dbać dobrze o serwis.
Dobra, a jakby mógł Pan powiedzieć, co jest szlagierem, takim hitem Waszej oferty tutaj na Agro Show? Co przedstawiliście nowego?
Na Agro Show przedstawiliśmy prototyp ciągnika Zetor, który będzie w sprzedaży w połowie przyszłego roku. Będzie to ciągnik o mocy od 120 do 170 koni.
Dobra, a jakie macie plany, jakie produkty chcecie rozwijać?
Jeżeli chodzi o rozwój firmy, to cały czas będziemy bazować na ciągnikach rolniczych. W segmencie tutaj mocy od 20 do 170 koni.